Może i nagrywam dla was po pijaku, ale przynajmniej nie wrzucam trzydziestu filmów dziennie jak na umiem kropka p l. A do tego mam lepszego Patronite'a, także dawać hajs, frajery. Dobra, zadanie. Zapiszę zasadę zachowania energii. W zasadzie nie, rozpiszę energię. Napiszę, że energia takiej cząstki, co tam sobie gdzieś leci, taka wiecie, całkowita, to jest jej energia spoczynkowa. Dla zmyłki często oznaczana E zero. I to jest taka jakby energia wewnętrzna, związana z masą, oddziaływaniami, wszystkim, co tam w środku cząstki siedzi. No i jeśli ona jedzie, to jeszcze ma energię kinetyczną. Tu z jakiegoś powodu energia spoczynkowa została podana, to mnie trochę dziwi, bo tu jest wzór na nią. Niezbadane są wyroki C K E. Dlatego widzę, że energia całkowita to gamma razy energia spoczynkowa. Tak to zapiszę. Za energię kinetyczną wpiszę E U. Dla mniej kumatych wytłumaczę, skąd to. Zmiana energii kinetycznej, czyli w tym przypadku po prostu energia kinetyczna, bo na początku miał zero, to praca siły pola elektrycznego, bo polem elektrycznym był rozpędzany, a praca takiej siły to Q U. W tym zadaniu Q to E, stąd ten wzór. A chcę policzyć stosunek V do C, więc najpierw wyznaczę współczynnik Lorentza, dzieląc obustronnie przez energię spoczynkową. Rozpiszę współczynnik Lorentza. Teraz obustronnie odwrotność, co sprowadzi się do zamiany tych dwóch miejscami. Skorzystam z metody copy'ego i paste'a. To wygląda podejrzanie. Co się nie przekopiowało? Dobra, teraz obustronnie do kwadratu. Teraz to rzucę na lewo, ze zmianą znaku na przeciwny. To poleci na prawo. Za chwilę, ze zmianą znaku na przeciwny. Dobra, teraz trzeba obustronnie spierwiastkować. W efekcie pożegnamy się z tym tu i z tym tu, a to zamieszka pod daszkiem. Pozostało wklepać w kalkulator. W początku myślałem, że pracownicy C K E są złośliwi, że podają tą energię, bo po pierwsze to nie jest typowa dana i trochę sieje zamętu. Nie ma potrzeby tego dawać, skoro wiemy, że to jest elektron, znamy jego masę i znamy szybkość światła, nie? W kalkulator można wpisać m c kwadrat i wychodzi to. A właściwie nie wychodzi to, bo z tego wzoru wychodzi wartość w dżulach, tu musimy mieć wartość w dżulach, a to jest podane w elektronowoltach.
Więc można pomyśleć, że to jest po złości z tych dwóch powodów. Ale jak się wklepuje w kalkulator, to się docenia, że to jest podane w elektronowoltach, bo skraca się wartość ładunku elementarnego i w kalkulatorku to ładnie wygląda. Przyznacie. Prawilne przybliżenie, czyli do dwóch cyfr znaczących. Dlaczego do dwóch? Nie wiem. Nie chce mi się sprawdzać, ile powinno to być cyfr znaczących. Może dwie. To będzie zero przecinek osiemdziesiąt dziewięć. Ten wynik być może jest dobrze, bo on zawiera się w przedziale zero jeden, a takim ułamkiem szybkości światła powinna być szybkość cząstki, która ma masę. Przy czym jedynka oczywiście do tego przedziału nie należy.
Piwo, piwo to moje paliwo. Bez piwa zdechnę prędzej niż z głodu. Bez klikania fizyka, wyklikam to łyka. Bez picia nie jest to samo. Piwo me kochane, najlepsze, mówię prawdę. W tych sprawach nie jestem Jaroszem, po to streama kończę pod biurkiem.